Dzień dobry, witajcie, tu podcast Inny Świat, nazywam się Paweł Mościcki, kolejny odcinek z cyklu Lektury. Dzisiaj zajmiemy się historią, która ciągnie się za nami już od jakiegoś czasu, od 2016 roku, której poświęciliśmy już tutaj jeden odcinek, a mianowicie zajmiemy się tak zwaną Russiagate. Russiagate, żeby w skrócie przypomnieć, o co chodzi, bo <laughs> jest to nazwa, która skrywa wiele zagadek i tajemnic, ale tak, żebyśmy się zupdate'owali może troszeczkę. Nawiasem mówiąc, polecam ten poprzedni odcinek, bo tam wiele z tych aspektów przytaczałem i tłumaczyłem. No to jest taka teoria, zgodnie z którą Donald Trump, wybrany prezydentem Stanów Zjednoczonych w 2016 roku i który objął urząd w 2017 roku, jest jakoś agentem, figurą wystawionym i popieranym przez Rosję i Władimira Putina człowiekiem. To się oczywiście stopniuje, no bo właśnie albo to jest ktoś, kto jest przez Rosjan szantażowany jakimiś nagraniami, albo jest to po prostu agent, albo jest to kontrahent, albo no w jakiś sposób jest tak naprawdę przyczółkiem rosyjskim w Stanach. I Rosjanie albo sfałszowali wybory w Stanach Zjednoczonych, żeby on wygrał, albo wpłynęli na te wybory w znaczący sposób, albo mają rozpostartą nad Ameryką sieć wpływów, które miały wywrzeć efekt w postaci wyboru na stanowisko prezydenta właśnie Trumpa. No w jakiś sposób w każdym razie Rosja jest z tym Trumpem dogadana, to jest ich człowiek. Ta narracja jest, jak już pokazywałem w tym poprzednim odcinku, jak pokazywało przede mną wielu bardzo wybitnych i bardzo o wiele bardziej ode mnie wyrobionych dziennikarzy, jest to całkowita bzdura na wszystkich etapach dowodzenia tych związków mieliśmy do czynienia z dość spektakularnymi potknięciami, kompromitacjami, co oczywiście nie zmienia faktu, że mainstream cały czas tę narrację uważa za uzasadnioną, prawdziwą. Ten rodzaj myślenia przeniknął do takich potocznych rozmów, do small talków, stał się taką doksą, prawda, domniemaną wiedzą właściwie ogółu społeczeństwa. No w Polsce to wiadomo, że ponieważ żyjemy w kraju, w którym wypowiedzenie słowa Rosja po prostu kasuje twarde dyski większości mózgów polskiego komentariatu, no to to o wiele łatwiej jeszcze przychodzi.
Natomiast, no i to jest oczywiście jeden z przykładów, ten odcinek, który poświęciliśmy Russiagate poprzednio, nazywał się Teoria spiskowa, w którą wszyscy wierzycie, bo jak Państwo wiedzą, czy jak wiecie, <laughs> no to teorie spiskowe to są takie teorie, których nie aprobuje właśnie mainstream i których mainstream nie chce dopuszczać ani uznawać za wiarygodne. Natomiast inne narracje, które mainstream dopuszcza, mogą być o wiele bardziej absurdalne, o wiele mniej racjonalne, o wiele gorzej dowiedzione niż te nazwane teoriami spiskowymi, no ale ponieważ mainstream je aprobuje, to będą one w obiegu i najważniejsze tytuły prasowe, najważniejsze telewizje, politycy i tak dalej będą się prześcigać w udowadnianiu, jak bardzo w nie wierzą i jak bardzo uznają je za rzeczywistość. No i w przypadku Russiagate tak właśnie jest. To znaczy, jeśli zdarza wam się mieć poczucie pewnego zdumienia, kiedy obserwujecie, nie wiem, osoby w Polsce, które no, w sposób taki całkowicie bezkrytyczny wierzą w doniesienia Komisji Smoleńskiej, w eksperymenty dokonywane przez ekspertów Macierewicza i tak dalej, i tak dalej. I jesteście skonfundowani, że istnieją właśnie ludzie, którzy żyją w rzeczywistości, w której te eksperymenty są rzeczywistością, są jakimś realnym łańcuchem wypadków, no to myślę, że nie mniej powinniście dziwić się ludziom, którzy wierzą, że Russiagate jest prawdziwa. Zanim przejdę do dalszego ciągu już właściwego mojego dzisiejszego wywodu, no to oczywiście bardzo chciałbym Was poprosić o to, żebyście nasz podcast lajkowali, subskrybowali, udostępniali innym, komentujcie nasze filmy, to nam wszystko bardzo pomaga, a czasy są trudne, wszystko kosztuje pieniądze, nie tylko czas, ale i właśnie dosłownie pieniądze. Zresztą dzisiaj będę się opierał na materiałach, które są za płatną subskrypcją, więc jest to jeden z przykładów na to, jak proste jest przełożenie między tą pomocą a naszą pracą i wydajnością tego podcastu. Jeżeli chcielibyście dołączyć do naszych patronów i patronek i wspierać nas finansowo, zapraszamy na stronę patronite.pl/inny świat. Tam możecie sobie wybrać progi i dostać dodatkowe informacje. Od zeszłego tygodnia co tydzień będziecie mogli dostawać zestaw lektur, co najmniej 7, także jeden tekst lub jeden odcinek podcastu, bądź jeden film dokumentalny, albo jakiś inny ciekawy materiał na temat polityki międzynarodowej i historii tej polityki międzynarodowej będziecie od nas dostawali. Także zachęcam do skorzystania z tego progu, ale też z innych w miarę możliwości i ochoty. Natomiast zanim przejdę już do omawiania dzisiejszego zestawu tekstów, to chciałbym jednak powiedzieć właśnie o czymś rzeczywistym, co jest związane z Russiagate, a mianowicie z bardzo rzeczywistymi i bardzo dotkliwymi konsekwencjami tego całego oszołomstwa, a mianowicie Ponieważ od kiedy Trump objął urząd prezydenta, ta Russiagate była wykorzystywana do tego, żeby stale torpedować jego prezydenturę. No to konsekwencje tego rodzaju zabiegów, a jak zobaczymy też w dzisiejszych tekstach, udział w tej całej operacji brały właściwie wszystkie najważniejsze instytucje państwa amerykańskiego. Nie tylko usłużni dziennikarze, nie tylko opozycyjni politycy, ale na przykład służby specjalne i tak dalej, i tak dalej. Efektem była między innymi kryminalizacja dyplomacji z Rosją. Prawda? To znaczy po pierwsze oczywiście wytworzenie takiego poczucia, że Rosja jest wobec Stanów Zjednoczonych bezwzględnie, stale i w sposób taki ukryty i wyrafinowany wroga, że ma bardzo rozbudowane sieci wpływów, że właściwie no jest to taka, mówiąc w skrócie, skuteczna implementacja myślenia paranoicznego, ale efektem jest to, że właściwie nastroje społeczne i opinia publiczna jest tak nakręcona w tej paranoi, że właściwie każdy gest dyplomatyczny, racjonalny w stosunku do Rosji jest traktowany jako zdrada, prawda? To znaczy nie jest elementem racjonalnego planu politycznego albo próbą uzyskania jakichś efektów albo skonstruowania jakiegoś długofalowego dialogu, tylko jest zdradą, ponieważ z Rosją rozmawiać się nie da, no bo Rosja sfałszowała nam wybory i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście kolejny efekt to eskalowanie napięć, które wynika z tego, że między innymi Donald Trump na przykład podlegając tym naciskom, później procedurze impeachmentu, no, musiał się wykazywać, jak to on jest twardy wobec Rosjan, prawda? No i w związku z tym no, musiał poczynić szereg gestów, które tego dowodzą, między innymi gesty bardzo eskalujące napięcia wokół Ukrainy. Tak? To Trump pierwszy zdecydował się wysłać broń wojskom ukraińskim do tego, żeby one używały amerykańskiej broni w wojnie na Donbasie, która trwała od 2014 roku i która jest dziedzictwem jeszcze administracji Obamy i Hillary Clinton, o czym zaraz jeszcze <laughs> będziemy mówić, czyli jego sekretarz stanu. Co więcej, Donald Trump w 2019 roku, dokładnie w sierpniu 2019 roku, wycofał Stany Zjednoczone jednostronnie z tak zwanego INF Treaty, czyli podpisanego w 1987 roku przez Gorbaczowa i Reagana porozumienia o wzajemnej kontroli Intermediate Range Nuclear Forces. Tak? Czyli to była To był jedno z największych osiągnięć końcówki zimnej wojny, która polegała na tym, żeby zatrzymywać wyścig zbrojeń i podpisywać traktaty o wzajemnym kontrolowaniu rozwoju tych różnych najbardziej niebezpiecznych arsenałów wojennych. Stany Zjednoczone w sposób jednostronny wycofały się z tego traktatu. Co ciekawe, w sierpniu tego roku, 6 lat później, wycofała się z tego traktatu Rosja. Ta Rosja, która jest globalnym zagrożeniem i jest stale, stale w natarciu, czekała 6 lat na wykonanie gestu, który jednostronnie Stany Zjednoczone wykonały w 2019 roku. To tak, żebyśmy mieli troszeczkę poczucia balansu w tym wszystkim. No ale oczywiście oprócz tego w realnej polityce eskalowaniu napięcia, no, najgłębsze zmiany, jakie wprowadziła ta historia Russiagate, to jest nauczenie praktycznie całej zachodniej opinii publicznej myślenia paranoicznego właśnie. Ponieważ struktura niestety tej opinii publicznej, struktura mediów polega na tym, że jeżeli ktoś zrobi zastrzyk gdzieś w Stanach Zjednoczonych do tego obiegu, to za chwilę to samo, te same frazy naprawdę dosłownie będą powtarzali wszyscy prominentni dziennikarze w Europie, w Polsce. Na tym będzie się budowało kariery, będą powstawały specjalne podcasty, specjalne <laughs> strony internetowe, które będą klepały te całkowite wymysły, nawet jeśli one zostają następnie demaskowane, falsyfikowane, udowadniana jest ich powierzchowność albo całkowita fałszywość, to nie zmienia faktu, ta tonacja została nadana w sposób tak skuteczny, że dzisiaj praktycznie nie ma w mainstreamie dopuszczalnego żadnego innego tonu. Prawda? To znaczy stąd też, nawiasem mówiąc, bierze się ta łatwość również w Polsce, prawda? Rzucania oskarżeń o prorosyjskość, o sprzyjanie Rosji, o jakiś zawoalowany sposób współpracy z Rosją. To się wszystko wzięło z tego, prawda? Te Tomasze Piątki, które oskarżą każdego, kto, prawda, przechodził obok flagi rosyjskiej, albo był w ambasadzie, albo, nie wiem, nie daj Bóg, leciał nad terytorium Rosji w samolocie, no to, prawda, już jest na pewno agentem i tak dalej, i tak dalej. I też bardzo skutecznie wprowadzono ten odruch, że jakakolwiek inna polityka w stosunku do państwa rosyjskiego niż polityka bezwzględnej, militarystycznej, konfrontacji retorycznej lub militarystycznej już od 2022 roku jest w ogóle niedopuszczalna, jest nie do pomyślenia, jest właśnie zdradą narodową. Prawda? No w Polsce to są oczywiście uszy bardzo podatne, więc my jesteśmy na wojnie z Rosją już od trochę wcześniej, ale to zdecydowanie również pogłębiło tę dyskusję w Polsce. Prawda? No dzisiaj mamy parlament, w którym właściwie wszystkie siły się nawzajem oskarżają o prorosyjskość, po prostu no, już łamiąc resztki jakiegoś rozumu publicznego. I to jest moim zdaniem niezwykle niebezpieczne. To jest po prostu kryminalizacja nie tylko dyplomacji, ale w ogóle myślenia. Jest to też kryminalizacja dziennikarstwa, bo większość tych dziennikarzy, którzy sprawdzali po prostu, jak należy, bo dziennikarze się mają zajmować ustalaniem prawdy, a nie, prawda, pociskaniem takiej lub innej narracji, też byli oskarżani o sprzyjanie Rosji, prawda? Bo ten klimat się rozprzestrzenił tak szeroko, że dzisiaj właściwie zawód dziennikarski wykonywany w sposób zgodny z jego przeznaczeniem jest już też czymś podejrzanym. Natomiast to, co się stało w ostatnich miesiącach, to jest to efekt bardzo też cynicznej rozgrywki wewnątrz polityki amerykańskiej. Szefową DNI, czyli dyrektorem wywiadu państwowego, czyli takim dyrektorem sprawującym nadzór nad wszystkimi agencjami wywiadowczymi, takimi jak CIA, FBI, NSA i tak dalej, została Tulsi Gabbard. Tulsi Gabbard też była wielokrotnie oskarżana w ramach już rozkręconej paranoi o prorosyjskość, o bycie agentką rosyjską, nawiasem mówiąc, przez Hillary Clinton między innymi, która będzie dzisiaj bohaterką, no prawie że numer jeden tego odcinka. I od ponad miesiąca Tulsi Gabbard systematycznie deklasyfikuje, czyli znaczy odtajnia, przepraszam za ten anglicyzm czy amerykanizm, odtajnia dokumenty związane z Russiagate, czyli udostępnia opinii publicznej maile, dokumenty, zapisy, raporty, które wcześniej były przed tym okiem opinii publicznej skryte, a dzisiaj można je sobie już spokojnie przeczytać i zanalizować. Zresztą zachęcam. My tutaj w innym świecie jesteśmy zwolennikami no, takiej praktyki, że wszystko jest podlinkowane. Jeżeli ktoś chce sobie sam wyrobić opinię, a nie wierzyć mi na słowo, to bardzo serdecznie zachęcam. Należy to czym prędzej zrobić i wyciągać własne wnioski. No, oczywiście nie mam wątpliwości, że Tulsi Gabbard no, uruchomiła tę całą procedurę, no między innymi dlatego, że administracja Donalda Trumpa w sposób książkowy rozczarowuje swoich wyborców.
Chyba najbardziej takim skrajnym, choć wcale może nie najważniejszym przykładem tej kompromitacji jest oczywiście to, co się dzieje z tak zwaną listą klientów Jeffrey'a Epsteina. Nie wiem, czy ona istnieje. No myślę, że administracja Trumpa też nie umie tutaj ze sobą dojść do ładu, bo raz mówi, że widziała te, różni urzędnicy raz widzieli tę listę, raz ją mieli na biurku, innym razem twierdzą, że jej nie ma, prawda? No ale w każdym razie elektorat tego zdecydowanie oczekuje. Z jakichś względów, których już tu nie będę może rozkręcał, Donald Trump nie chce udostępnić tych materiałów. No więc w związku z tym podejmuje różne próby odwrócenia uwagi opinii publicznej od tego. Jedną z tych prób jest właśnie ostateczne pogrzebanie Russiagate przez Tulsi Gabbard. To akurat moim zdaniem pro publico bono się dzieje. Inne, no to na przykład takie, żeby oskarżyć Nicolasa Maduro, prezydenta Wenezueli, o bycie jakimś hersztem największego gangu narkotykowego na świecie, wyznaczyć nagrodę za wskazanie <laughs> jego położenia, co tutaj cały internet już wykorzystuje, prawda, wysyłając zdjęcia z pałacem prezydenckim w Caracas i wskazywaniem, że wiedzą, gdzie się on znajduje.